Cześć, witajcie na kanale Zbrodnia jest kobietą. Dzisiaj przed nami sprawa, która została rozwiązana po prawie 50 latach. Udowadnia więc, że nikt, kto ma na koncie tę najstraszniejszą ze zbrodni, nie może spać spokojnie nawet po wielu, wielu latach. Kiedy bowiem znaleziono młodziutką pracownicę kwiaciarni, wszystko wskazywało na to, że ujęcie sprawcy będzie naprawdę trudne. I takie też było. Jednak dzięki postępowi technologii i nowoczesnym badaniom DNA udało się rozwikłać tę zagadkę. Jeżeli jesteście ciekawi, jak do tego doszło i co wydarzyło się w mieszkaniu młodej dziewczyny, serdecznie zapraszam Was do oglądania. Elle Bickler była zaledwie 19-letnią pracownicą kwiaciarni. Niedawno wyszła za mąż i bardzo cieszyła się ze swojego małżeńskiego życia. Dlatego po pracy udała się na zakupy po to, żeby kiedy wróci do domu, móc przygotować dla swojego męża, który jeszcze dłużej miał być w pracy tego dnia, obiad. Miała ją także odwiedzić ciocia oraz wujek, którzy również bardzo lubili gotować, podobnie jak Elle. Mieli właśnie przyjść po to, żeby sprawdzić, co dzisiaj dziewczyna ugotowała, a także wymienić się przepisami na dania, które często przygotowywali. Jej mąż Phil określał swoją małżonkę jako osobę naprawdę współczującą, bardzo ciepłą, miłą, taką, która nie skrzywdziłaby nigdy nikogo. Ale także mówił, że była dziewczyną niezwykle czarującą. To zwróciło jego uwagę. Jak się później okaże, niestety nie tylko jego. To, że dziewczyna wróciła do domu po zakupach, udało się później odczytać z rozrzuconych wszędzie toreb z zakupami. Ponieważ 5 grudnia 1975 roku 19-letnią Lindy Sue Bickler znaleziono w jej mieszkaniu w Lancaster. Tego makabrycznego odkrycia dokonali właśnie ciocia i wujek dziewczyny. To, co zastali na miejscu, określali jako scenę z najbardziej przerażającego horroru. Znaleźli bowiem Elle leżącą w kuchni, w kałuży własnej krwi, z nożem wbitym do szyi. Wokół jego rękojeści obwiązana była ścierka kuchenna. Zarówno nóż, jak i ścierka należała do dziewczyny. Na ciele nastolatki znaleziono w sumie 19 ran kłutych. Widać było także, że dziewczyna do ostatniej chwili walczyła o swoje życie, walczyła z napastnikiem. W kuchni bowiem panował duży nieład, a cała rodzina dziewczyny mówiła, że była ona perfekcyjną panią domu i w jej kuchni zawsze wszystko idealnie było poukładane. Na miejscu udało się zebrać dowody w postaci materiału genetycznego, który wiele lat później okaże się być kluczowym dowodem w sprawie. Niestety, w tamtym momencie, na tamtym etapie śledztwa, policja od razu wiedziała, że ma do czynienia z niezwykle trudną sprawą. W tej chwili nie mamy nic, powiedział szef policji. Poszlaki bowiem były niewystarczające, żeby złapać sprawcę. Mało tego, nie wskazywały jednoznacznie na jedną osobę. Biuro prokuratora przekazało, że sprawdzanych było wiele tropów, jednak wszystkie prowadziły donikąd.
Śledztwo jednak było bardzo głośne i medialne. Zamordowanie pięknej młodej dziewczyny w jej własnym domu w wyjątkowo bestialski sposób budziło grozę. Wszyscy zastanawiali się, czy była to pierwsza, ale także czy była to ostatnia ofiara napastnika. To powodowało, że wiele osób żerowało na tej sprawie. Śledczy musieli na przykład przyjąć, przeanalizować, a także później prześledzić to, co było napisane w liście, który do nich dotarł. Jedna z osób twierdziła, że jest zabójcą. Dlatego też policja prosiła opinię publiczną o pomoc. Także w przeanalizowaniu wielu tropów, ale niestety nic nie przynosiło rezultatu. Nastały lata 90. Sprawa nadal nie była wyjaśniona, ale śledczy dysponowali już znacznie większymi możliwościami niż w 1975 roku, kiedy popełniono tę zbrodnię. Porównano nasienie zabezpieczone na bieliźnie dziewczyny z próbkami figurującymi w bazie DNA krajowych organów ścigania. Okazało się, że żaden jednak z do tej pory skazanych, od których pobrano materiał genetyczny po to, by był on w bazie, nie pasuje do osoby, która zamordowała dziewczynę. Grupa śledczych cały czas jednak twierdziła, że osobą, która dokonała tej makabrycznej zbrodni, musiała być osoba, która mieszkała gdzieś blisko lub znała dziewczynę. Według nich przestępstwo popełniono także w przypływie wściekłości i nie było to dużo wcześniej zaplanowane. Przez lata detektywi z Departamentu Policji Stanowej Pensylwanii prowadzili dochodzenie w sprawie zabójstwa, analizowali wiele tropów, a kilkadziesiąt osób zostało oczyszczonych z podejrzeń. Przeprowadzono wiele przesłuchań, a dowody z miejsca zbrodni były wysyłane do kilku laboratoriów, przekazywał prokurator hrabstwa Lancaster. Przez te wszystkie lata również rodzina dziewczyny bardzo mocno wierzyła w to, że w końcu dowiedzą się, co tak naprawdę stało się na miejscu zdarzenia, a także przede wszystkim, kto stoi za śmiercią ich bliskiej osoby. Najbardziej wierzyła w to oczywiście matka. Modliłam się każdej nocy przez 30 lat, aby była sprawiedliwość dla jej śmierci, powiedziała jej mama Eleanor. Mój Boże, może to nadejdzie. I faktycznie przyszedł taki dzień, kiedy mama Eleanor doczekała się tego, by dowiedzieć się, co stało się przed laty w domu jej córki. Był rok 2019, kiedy organy ścigania rozpoczęły współpracę z nowym laboratorium, takim, które umożliwiło na podstawie przebadania próbki DNA, jaką dysponowali, stwierdzenie, kim był mężczyzna, skąd pochodził, jak być może wygląda. Stwierdzono, że znaleziona na miejscu próbka DNA należy do osoby mającej korzenie we Włoszech, a konkretnie w kalabryjskiej miejscowości Gasperina lub w jej okolicach. W czasie zbrodni w Lancaster mieszkało bardzo niewielu mężczyzn, którzy byli w odpowiednim wieku i mieli wskazane pochodzenie.
Pozwoliło to znacznie zawęzić krąg podejrzanych, przekazał mediom badacz podczas zorganizowanej konferencji prasowej. Ponieważ, tak jak słyszycie, ten krąg podejrzanych nagle bardzo mocno się zwęził, można było na podstawie tego, kto mieszkał w okolicy, a także co robił i gdzie przebywał, stwierdzić, że osobą najbardziej podejrzaną jest niejaki Dawid Vincent Sinopoli, którego dziadkowie pochodzili z właśnie wskazanego regionu we Włoszech. Dodatkowo śledczy ustalili, że w momencie, gdy popełniona była zbrodnia, mężczyzna był sąsiadem kobiety. Mieszkał zaledwie kilka mieszkań dalej. Śledczy nie chcieli zdradzić, jakie inne czynniki wpływały na to, że według nich był praktycznie stuprocentowym podejrzanym. Był mężczyzną, którego szukali przez tyle lat. Postanowili więc go śledzić. To wygląda trochę jak scenariusz filmu kryminalnego, ale faktycznie, jak widzicie, nie zawsze jest to fikcja. Czasem policja działa tak, jakbyśmy się spodziewali w najlepszym scenariuszu kryminalnego filmu. Śledzono mężczyznę i czekano na jeden jego fałszywy ruch. Ten, ponieważ niczego po tylu latach się nie spodziewał, zachowywał się zupełnie normalnie. Czekano więc, kiedy zostawi za sobą coś, z czego będzie można dziś, bez jego wiedzy, pobrać próbkę DNA. Gwoździem do trumny w tej sprawie okazał się być kubek po kawie, który wyrzucił do jednego z koszy, a który śledczy natychmiast zebrał i zawiózł do laboratorium. W tym momencie mężczyzna miał już 68 lat. I okazało się, że materiał genetyczny na kubku zgadzał się z DNA z bielizny zamordowanej nastolatki. Mężczyźnie postawiono już zarzut zabójstwa popełnionego przed 46 laty. Nie ma także możliwości opuszczenia więzienia za kaucją. Kim więc jest mężczyzna, który był poszukiwany przez tyle lat? Niewiele niestety o nim wiadomo. Poza tym, że pracował jako dziennikarz, był także zapalonym myśliwym. Często pokazywał na swoim Facebooku polowania, a także wakacje, które spędzał we Włoszech, z których pochodziła jego rodzina. Ze swoją pierwszą żoną ożenił się rok przed tym, jak zabił młodziutką El. Według jednej z gazet mieli dwójkę dzieci, a w 1987 roku poślubił swoją drugą żonę, z którą miał kolejne dziecko. W 2004 roku został także skazany za to, że w miejscu, w którym pracował, śledził nagą kobietę, która korzystała z solarium. Jednak nie trafił wtedy do aresztu. Nie było też konieczności pobierania od niego DNA, dlatego nie udało się już wcześniej go odnaleźć. To aresztowanie rozpoczyna proces w najstarszej tak zwanej zimnej sprawie. Mamy nadzieję, że przyniesie ulgę bliskim ofiary i członkom lokalnej społeczności, którzy przez 46 lat Nie otrzymali odpowiedzi, przekazało w informacji prasowej Biuro Prokurator Okręgowej Hrabstwa Lancaster. Co ciekawe, przez tyle lat mężczyzna był brany przez śledczych pod uwagę jako potencjalny sprawca tej zbrodni. Nie było jednak żadnego konkretnego dowodu, który mógł potwierdzać ich przypuszczenia. Nie wiadomo więc, czy gdyby nie DNA, kiedykolwiek udałoby się rozwiązać tę sprawę. Powiem Wam, że taki rozwój medycyny bardzo mnie cieszy, ponieważ oznacza to jedno, że każdy, kto ma na swoim koncie tak okrutną zbrodnię, którą popełnił wiele, wiele lat temu, choć mogłoby mu się wydawać inaczej, nie może spać spokojnie. W ostatniej sprawie, o której Wam opowiadałam, zadziałało Archiwum X, które działa w Polsce i które zajmuje się właśnie nierozwiązanymi sprawami sprzed lat. Również w pracy tego archiwum testy DNA grają kluczową rolę. Wychodzi więc na to, że dziś dokonanie tak zwanej zbrodni idealnej jest naprawdę niesamowicie trudne, na nasze szczęście. Jestem ciekawa, czy słyszeliście o tej sprawie. Będę także wdzięczna za propozycję, o jakiej sprawie chcielibyście usłyszeć w przyszłości. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. My widzimy się już za tydzień. Dzięki za dziś. Do zobaczenia.